dwudziestego pierwszego stycznia w Pałacu pod Dębami w Nowej Woli odbyła się studniówka pierwszej grupy maturzystów Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach. W takt poloneza inaugurującego bal zatańczyli uczniowie czterech klas: trzeciej Liceum Ogólnokształcącego, czwartej Technikum Gastronomicznego, czwartej Technikum Ekonomicznego oraz czwartej Technikum Elektrycznego. Ich taneczne popisy obserwowali licznie zgromadzeni rodzice, nauczyciele i zaproszeni goście, wśród których znaleźli się starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski, wiceprzewodniczący Rady Powiatu Kozienickiego Mirosław Górka, burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stefana Czarnieckiego w Kozienicach Ewa Malec oraz przewodnicząca Rady Rodziców Zespołu Szkół numer jeden Renata Wołos.
Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem.
Poloneza czas zacząć.
I szły pary po parach, hucznie i wesoło. Rozkręcało się, znowu skręcało się koło, jak wąż olbrzymi w tysiąc łamiący się zwojów.
Obecni na studniówce goście zgodnie podkreślali wyjątkowość tego wieczoru i nie szczędzili życzeń w związku ze zbliżającą się maturą. Nie zabrakło również podziękowań i słów wdzięczności skierowanych do nauczycieli i rodziców.
Chciałem Wam dziś życzyć, aby Wasze decyzje przynosiły efekty, z których będziecie zadowoleni.
Abyście wykorzystali wszystkie szanse, które podsunie wam los. Żebyście sami tworzyli nowe możliwości, jeśli dotychczasowe będą niewystarczające. Żebyście nie czekali na lepsze czasy, bo nie wiadomo, czy nadejdą. Żebyście zbudowali sobie przyszłość, z której będziecie zadowoleni i która da wam szczęście i satysfakcję.
Jesteście na wspaniałej sali, wspaniałe stroje. Myślę, że również zespół wam dorówna i pozostaje mi w tym momencie życzyć wam niesamowitych wrażeń, radości, zadowolenia z zabawy i korzystajcie z tej chwili, bo z wielu spraw, które mają miejsce w szkole średniej, zazwyczaj studniówkę wspomina się najczęściej. Także żeby te wspomnienia były wspaniałe i niezapomniane, ale również tylko sto dni zostało już do matury. Życzę panu dyrektorowi, gronu pedagogicznemu, żeby dorównali wam tym, że będziecie bardzo chcieli jeszcze finiszować i przygotować się jak najlepiej do tej matury, bo jednak matura to jest ten fundament, który później otworzy wam wszystkie drzwi. Część z was na pewno skorzysta i będzie zadowolona, ale generalnie życzę wam jak najlepszych wyników, satysfakcjonujących was, ale również nie zapomnijcie o swoich rodzicach. Oni przez trzy, cztery lata, pięć lat czasami czekają na to, żebyście ich również usatysfakcjonowali, bo oni cały czas was traktują jak to oczko w głowie. Postarajcie się o tym nie zapomnieć. A gronu pedagogicznemu życzę, żeby ten finisz był udany, żebyście mogli się szczycić wynikami, bo również to działa pozytywnie oczywiście jako promocja całego powiatu. Także serdecznie życzę tych wyników jak najlepszych. Na dzisiaj życzę naprawdę szampańskiej zabawy, radości i niezapomnianych wrażeń.
W imieniu Rady Powiatu życzę jak najlepszych ocen na maturze, wybrania jak najlepszych kierunków na studiach, a dzisiaj, tak jak pan dyrektor i pan starosta powiedział, szampańskiej zabawy.
Korzystając z tego spotkania w tych wyjątkowych okolicznościach, chciałem Wam życzyć wiele pomyślności w realizacji własnych pragnień i marzeń. Tym z Was, którzy nie wybrali jeszcze swojej drogi życiowej, życzę, aby odnaleźli tą właściwą, która da Wam zadowolenie.
Mam nadzieję, że wyniki tegorocznych matur pozwolą Wam na zaspokojenie edukacyjnych i zawodowych ambicji, że będą początkiem nowych, pozytywnych perspektyw w Waszym życiu.
Życzę Wam, aby Wasze osiągnięcia dawały Wam satysfakcję, a także Waszym nauczycielom i Waszym rodzicom. Jak mówił biskup Jan Chrapek, idźcie przez życie tak, aby ślady Waszych stóp przetrwały Was. Niech to motto towarzyszy Wam przez kolejne lata.
Pragnę serdecznie podziękować dyrekcji i nauczycielom szkoły za te trudne lata, które upłynęły nad kształtowaniem tych młodych ludzi, za poświęcony im czas i wysiłek. Chciałabym życzyć wszystkim dzieciom, aby okazały postawę godną dojrzałości tego studniówkowego balu. Jednocześnie życzę wszystkim tu obecnym wesołej zabawy, oby miłe wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować w następnej studniówki, a nasze dzieci tę studniówkę i całą naukę mile wspominały przez resztę swojego życia.
Ten wieczór niech będzie początkiem waszej przedmaturalnej drogi. Początkiem tego, by wspominać najweselsze i najtrudniejsze chwile w naszej szkole. W tym miejscu pragnę w imieniu młodszych koleżanek i kolegów naszej szkoły życzyć wam jak najlepszych wyników na maturze i zadowolenia z włożonego wysiłku oraz aby ten wieczór na zawsze pozostawał w waszych sercach.
Cztery lata minęły nam zadziwiająco szybko. Zaraz wkroczymy w dorosłe życie. Progiem do tego jest egzamin dojrzałości. Dziękujemy Wam, droga dyrekcjo i nauczyciele, za trud włożony w naszą edukację. Doskonale zdajemy sobie sprawę, że nie wszyscy mieliśmy tęgie głowy do nauki. Umiemy docenić ten heroiczny wyczyn podjęcia wysiłku wpojenia, wpojenia nam drogocennej wiedzy.
Kiedy po raz pierwszy przekroczyliśmy progi naszej szkoły, czuliśmy się zagubieni w nowym otoczeniu, wśród nowych ludzi. W całej tej sytuacji pomogli nam się odnaleźć nasi wychowawcy. Wdzięczni jesteśmy za opiekę i wszystkie dobre chwile spędzone razem.
Szczególne podziękowania należą się dzisiaj naszym rodzicom, tym obecnym i nieobecnym, którzy z wielkim zaangażowaniem pomagali nam w przygotowaniu studniówki. Zajęli się wieloma sprawami organizacyjnymi, z którymi na pewno byłoby nam ciężko się uporać. Dzięki Wam, drodzy rodzice, jesteśmy przekonani, że wszystko zostało dopięte na ostatni guzik.
Serdeczny druhu, przybywaj, wesela z nami zażywaj. Skończymy o pianiu kura, później już tylko matura.
Życzymy wszystkim szampańskiej zabawy do samego rana.
Pragniemy, podobnie jak młodzież, serdecznie podziękować dyrekcji, nauczycielom szkoły za te lata trudu, które upłynęły nad kształtowaniem tych młodych ludzi, za poświęcony czas i wysiłek. Dziękujemy wychowawcom za opiekę nad swoimi klasami, cierpliwość i wyrozumiałość w stosunku do naszych dzieci. Dziękujemy wszystkim pracownikom szkoły.
Dziękujemy choreografowi, panu Romanowi Pawelcowi, za przygotowanie pięknego układu choreograficznego naszych dzieci. Chcielibyśmy życzyć naszym dzieciom, aby okazały dzisiaj postawę godną doniosłości tego balu studniówkowego. Jednocześnie życzymy wszystkim tu obecnym wesołej zabawy, oby miłe wspomnienia dzisiejszego wieczoru mogli Państwo zachować przynajmniej do następnej studniówki tej szkoły.
Za abiturientów dwa tysiące dwudziestego drugiego, za świetnie, mam nadzieję, zdaną maturę.
Na czas tego uroczystego i jedynego w swoim rodzaju balu odrzućmy wszelkie troski i zmartwienia, aby całkowicie zanurzyć się w dobrej zabawie. Poddajmy się urokowi tego wieczoru i cieszmy się chwilą, która trwa. Zapraszamy wszystkich do dobrej zabawy!
Zapraszamy wszystkich do dobrej zabawy!
Bal studniówkowy, mimo upływu czasu, nie traci na znaczeniu i swej wyjątkowości. Uczniowie starannie się do niego przygotowują, gdyż w tę szczególną noc każdy chce jak najlepiej się zaprezentować, pilnie ćwiczą kroki poloneza i starannie dobierają wieczorowe kreacje i dodatki.
Zaczęliśmy, wiadomo, od poloneza najpierw, wszystko trzeba było dopiąć. Spotykaliśmy się regularnie z naszym choreografem. No, polonez nie był łatwy na początku, no ale po paru już tam próbach już doszliśmy do wprawy. Myślę, że było to widać, efekt końcowy był widoczny. No, co do przygotowań, no to ciężko było w tym roku wybrać, w ogóle znaleźć kreacje lub inne yy, po prostu dodatki. Ciężko było w tym roku, ze względu, mi się wydaje, że na pandemię i na inflację też. Całe święta mniej więcej, kiedy był czas wolny, szukałam.
Cierpliwie szukaliśmy po sklepach garnituru i się udało kupić. No i przyszliśmy i zatańczyliśmy. Mam nadzieję, że wyszło dobrze.
Mieliśmy próby w szkole, e, ćwiczyliśmy. Wczoraj mieliśmy próbę tutaj na sali i wydaje mi się, że wszystko wyszło.
Podołaliśmy, jak było widać. Wydaje mi się nawet, że my mieliśmy łatwiej, bo dziewczyny na tych szpilkach ciężka sprawa. Ja bym na takich szpilkach nie zatańczył.
Oczywiście były wysyłane zdjęcia do koleżanek, zdjęcia sukienek, makijażu, fryzury. E, wszystko było uzgadniane.
Wieczór studniówkowy to czas wypełniony przede wszystkim znakomitą zabawą, ale to również moment, kiedy rodzą się refleksje dotyczące lat spędzonych w szkole średniej, matury oraz planów na przyszłość.
Myślę, że zespół szkół wiele nauczył mnie, Nie pod względem wiedzy, pod względem wiedzy, jak również pod względem wychowania. Wyciągnęłam z tej szkoły naprawdę wiele dobrych wspomnień, świetne relacje, przede wszystkim świetni ludzie, świetni znajomi. Grono pedagogiczne też myślę, że będę dobrze <laughs> wspominać, chociaż to wiadomo, były góry i doliny, ale koniec końców wyszło wszystko dobrze. Myślę, że mogę wszystkim polecić tą szkołę jak najbardziej. Jest to szkoła, która naprawdę nauczy i przygotuje do przyszłego życia.
Poleciłabym tę szkołę. Jest bardzo miła atmosfera, bardzo przyjazna, więc polecam.
Oboje planujemy Warszawę, a poza tym będziemy jeszcze myśleć po maturze, po maturze.
Już zaczęliśmy przygotowania e, intensywnie i myślę, że teraz te sto dni poświęcimy już na naukę.
Tak niewiele trzeba nam, żeby bawić się do łez. Wrócone oczy ścian.
Studniówka to wielkie przeżycie również dla wychowawców.
Daj mi tę noc, tę jedną noc. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Zawsze, zawsze, z każdą klasą, z każdym uczniem, um, to jest coś niesamowitego. To jest moja nagroda za pracę, nie wypłata. To jest moja nagroda. Zawsze fajnie. Są łobuziaki, są i dobrze się uczący, i grzeczniuchy. Mam nadzieję, że, że spełnią swoje wszystkie marzenia, swoje plany i że będą po prostu w życiu szczęśliwi. To jest ogromne wrażenie, niesamowite emocje i od wielu lat czuję wzruszenie. Stary chłop i się wzruszam po prostu. Jest to niesamowite, ale cieszę się, że chłopaki idą dalej w świat, osiągają sukcesy i realizują swoje plany i marzenia.
Hej, za rok matura, za pół roku, już niedługo coraz bliżej, za pół roku minęła studniówka <laughs> z wielkim hukiem. Ucieka i matura coraz bliżej. Za miesiąc matura, o kurdele, dwa tygodnie. Już niedługo coraz bliżej, dwa tygodnie. Oj, za dzień matura, za godzinę.
Już niedługo coraz bliżej, już za chwilę. No i jak, zdamy w tym roku, czy nie bardzo? Znów za rok matura, o nie, za rok cały. Już niedługo coraz bliżej, za rok cały. I cześć wszystkim, dzień dobry wam!
Bye bye love, my is leaving me. No lonely raindrops are all that I can see. Oh, oh, got a one-way ticket to the blue. Gonna take a trip to Lonesome Town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A fool such as I that never learns. I cry a tears away. One way ticket, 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 one way ticket to the blues. One way ticket, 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 one way ticket to the blues. Throw a, throw a train, checking down the track. Got the travel on, it never coming back. Oh, oh. Got a one-way ticket to the blues. Oh, oh, got a one-way ticket to the blues. Gonna take a trip to Lonesome Town. Gonna stay at Heartbreak Hotel. A fool such as I that never learns. I cry, I tears away. One way ticket, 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 one way ticket to the blues. One way ticket, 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 one way ticket to the blues.
Druga grupa tegorocznych maturzystów Zespołu Szkół numer jeden imienia Legionów Polskich w Kozienicach będzie bawić się na swoim balu studniówkowym w piątek dwudziestego ósmego stycznia.